Cześć, Kajetan z akustyk.pl. Przenośna pętla do dużych powierzchni, zwana potocznie również walizkową, jest przeznaczona do instalacji tymczasowych w miejscach takich jak aule, sale kinowe, sale konferencyjne, teatry, a także podczas imprez plenerowych. Jest to system wspomagający słyszenie dla osób z niepełnosprawnościami słuchowymi korzystających z aparatów słuchowych z trybem T. Cały zestaw zamontowany jest w eleganckiej torbie typu rackbag, która zapewnia bezpieczeństwo wszystkich elementów podczas transportu. Zestaw ten jest w pełni konfigurowalny zgodnie z preferencjami klientów. Jego podstawowymi elementami jest wzmacniacz pętli, urządzenie testowe do odsłuchu, przewód pętli oraz listwa zasilająca. Wzmacniacz pętli jest bardzo prosty w obsłudze. Posiada on funkcję autodiagnostyki, przez co urządzenie poinformuje o jakichkolwiek błędach. Jednym z błędów na przykład może być wypięty przewód pętli. Wystarczy go wpiąć i urządzenie zacznie działać poprawnie. Dzięki wbudowanemu procesorowi DSP i kompensacji częstotliwości wysokich mamy pewność, że dźwięk będzie przesyłany zawsze na odpowiednim poziomie. Będzie on czysty i zrozumiały dla osób korzystających z aparatów słuchowych z trybem T. Przewód pętli ma taką długość, aby pokryć całą powierzchnię pomieszczenia. Wystarczy go rozłożyć na ziemi i podłączyć do wzmacniacza. Po uruchomieniu pętli należy wejść w jej pole i testerem sprawdzić poprawność jej działania. Dodatkowymi elementami, które mogą wchodzić w skład zestawu, jest zestaw mikrofonowy, który może składać się z jednego, dwóch lub czterech mikrofonów, czy to do ręcznego, czy typu bodypack z mikrofonem nagłownym bądź krawatowym. Może również składać się z miksera audio, który pozwoli na doprowadzenie większej ilości wejść audio, takich jak na przykład lokalny system nagłośnieniowy. Przenośna pętla do dużych powierzchni sprawdza się idealnie, gdy nie mamy możliwości zainstalowania pętli na stałe lub gdy trzeba ją przenosić w różne miejsca, na różne aule bądź na imprezy plenerowe. System ten idealnie sprawdza się w poprawianiu dostępności. Po szczegóły zapraszamy na akustyk.pl.